Dzień dobry.
Siemanko.
Dzisiaj bez kropki, bo kropki nie znaleźliśmy. Jesteśmy na dworcu w Kutnie.
I stąd też startujemy na kolejny szlak długodystansowy.
To jest nasz trzeci szlak, tym razem imienia Bolesława Krzywoustego. Z Kutna do Sierpca, 125 km.
Startujemy z ulicy 3 Maja na Majówkę.
Na razie pierwsze co do ogarnięcia to zakupy, bo jesteśmy w dużym mieście, nie robiliśmy zakupów wcześniej. Musimy wyjść z miasta i pędzimy w stronę Wisły.
Niestety kropki rozpoczynającej szlak po remoncie dworca nie ma. Szukaliśmy jej przed chwilą. Marta wyczytała na blogu, że zaginęła po przebudowie, także startujemy od pierwszego znacznika szlakowego, czyli start. I mamy czwarty kilometr, wyszliśmy właśnie z Kutna, z obszaru zabudowanego, no i poza obręb całego miasta. Póki co to szlak po samym Kutnie jest dość ubogo oznakowany. Widać, że były przebudowy, remonty dróg, no i nie do końca te wszystkie znaki zostały odtworzone. Zresztą zaraz pokażę Wam, że na drzewach też są jeszcze bardzo stare znaki i słabo widoczne. 6 kilometrów i wreszcie wchodzimy do lasu.
Z racji historycznej nazwy naszego szlaku postanowiłam sprawdzić, jak poszczególne miejscowości mają związek z Bolesławem Krzywoustym. I tak minięte przez nas Kutno za czasów Bolesława Krzywoustego nie istniało. Nie ma żadnej wzmianki, więc nie było tam nawet wsi. Zobaczymy, jak będzie dalej.
Szałas już stoi. Szkoda byłoby nie skorzystać, no ale niestety.
9 km to trochę za mało jednak jak na dzisiaj. Przed nami niestety jeszcze 20.
Zobaczcie, jaka idealna miejscówka na nocleg. Mamy nadzieję, że taka będzie za 20 km.
No nadal za wcześnie. Leci nam 15 km i powiem wam, że no mało tego asfaltu to nie jest. Nie ma jakiejś tam tragedii, bo idziemy i tak przez las, ale większość dróg wyasfaltowano. Las jest całkiem ładny, w większości był bukowy, teraz jesteśmy w borze sosnowym. Nie brakuje tego lasu, ale jednak jakiś motyl przede mną przeleciał i nie był to stary. Brakuje jednak takich ścieżek leśnych, bo jednak wszystko tutaj wyasfaltowali i no i idzie się źle. No jest ciepło. To akurat na plus, bo martwiliśmy się, że to będzie bardzo zimna majówka, ale mamy jakieś 21-22 stopnie, więc jest naprawdę przyjemnie. A i najważniejsze, praktycznie nie ma znaków. Szlakowskazy są bardzo rzadko, są bardzo stare. Jakiś trafiliśmy jeden nowszy, ale generalnie to trzeba się domyślać, że idziesz tym szlakiem. Więc tutaj od strony Kutna oznakowanie jak na razie paskudne. Chyba się zgubiliśmy, co?
Nie.
Tak. Nie znaleźliśmy odejścia szlaku, a właściwie tego po prostu nie było. No i mamy pokrzywy. Dotarliśmy do szlaku, ale tutaj wcale dużo lepiej nie jest <laughs> niż przed chwilą. A nie widać, żeby ktoś tędy specjalnie chodził. Musimy się dostać jakoś do autostrady. A szlak wygląda właśnie tak. Wspomnienia ze szlaku karpackiego wracają.
Generalnie przejścia przez autostradę tam, gdzie powinniśmy przejść, nie ma. Bo to jest tam. Idziemy, widzimy wiadukt, ale nie mamy do niego asfaltu, bo on się zaraz skończy. O Boże! Coś tutaj, <laughs> coś tu nie wyszło. Ewidentnie.
Dobrze, że jest wiadukt autostradowy. Jest jakieś dojście do niego, także przebijemy się pod autostradą na drugą stronę i wracamy na szlak. Tu jest tak sielankowo, w końcu nie ma asfaltu.
Jesteśmy w Sierakówku przy stacji PKP. Do końca trasy zostało nam około 3 km i powiem Wam, że zrobiliśmy dzisiaj niecałe 28 do teraz. I ja się dawno tak nie zmęczyłam. Nie wiem, co ja dzisiaj mam, jakiś gorszy dzień. Ale <laughs> nie chce mi się okrutnie. I zaczyna się robić chłodno, bo jeszcze do przed chwilą było naprawdę ciepło, a teraz już niżej jest to słońce i trzeba było się ubrać. Znaczy się...
Niektórzy musieli się ubrać, ale ja już też się biję z myślami, czy się nie ubrać za chwilę. Przejdziemy zaraz do lasu i zobaczę. Pewnie będę się przebierał.
Jesteśmy właśnie na 28 kilometrze i dopiero teraz zaczęło się robić bardzo, ale to bardzo ciekawie, nie Marta?
Tak, wtedy kiedy już będziemy szukać powoli noclegu. Więc dzisiaj jeszcze te 2 kilometry, a resztę zostawimy sobie na jutro. Jesteśmy przy dopływie do rzeki Skrwy i za chwilę dojdziemy nad samą Skrwę.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Spało się nawet dobrze. Nawet 10 godzin.
Trochę nam się przysnęło za dużo.
Ale wczoraj spaliśmy 4, więc się gdzieś wyrównało. Dzisiaj nie mamy dużego dystansu, 24, może 25 kilometrów. Dalej nie możemy iść, bo po prostu skończy się las, zaczną się zabudowania Płocka i wyjdzie nam nocleg po dobrych 40 kilometrach.
Noc aż taka cicha nie była. Biegało tutaj dookoła dużo psów z sąsiednich gospodarstw. Był taki moment, że myślałem, że przyjdą tutaj do naszego namiotu, ale na szczęście ich uwagę odciągnął kozioł sarny.
No i poszły sobie gdzieś, także był taki moment, że nie spałem w nocy i zastanawiałem się, jak się organizować. No ale na szczęście wszystko potoczyło się na naszą korzyść.
Jeżeli chodzi o organizowanie się, to nie mamy kubków, więc zrobiliśmy sobie kawę w garnku i będziemy z tego garnka pić. Może uda nam się w Gostyninie, chociaż dziś jest 1 maja, więc no, może być problem. Kupić jakieś kubki na szybko, bo garnek mamy tylko jeden do wszystkiego.
Smacznej kawusi.
<laughs> Malutka kawusia. I po prostu przejdzie tą kawą i trudno będzie później w nim ugotować zupę na przykład na liofile. Wodę na liofile. To my się zabieramy za naszą małą kawę i ogarniamy bałagan.
<laughs> Organizację życia i startujemy. No i my zaczynamy ogarniać życie poranne. Wszystko wyciągnęliśmy praktycznie z namiotu. Ja jak zwykle nie mogę się spakować na gotowo, no bo będę musiał włożyć do środka namiot, jak go tylko złożymy. Marta już się organizuje. No a spaliśmy tak już pewnie na przebitkach widzieliście. Miejscówka świetna. Tam dołem, jak teraz widzicie, idzie szlak. Pytanie, czy śmieją się z nas?
Właśnie wychodzimy z Gostynina i przez Gostynin zrobiliśmy sobie własną trasę, bo chcieliśmy zahaczyć o Orlen. Jest 1 maja, więc sklepy są zamknięte, ale na wyjściu z Gostynina sklep jest czynny. To już nie jest Gostynin, to jest kolejna wioska, napiszę wam na dole przed torami, więc nawet jeżeli będziecie szli szlakiem, to spokojnie można sobie do tego sklepu odbić. W każdym bądź razie najedliśmy się, umyliśmy się, kawa wypita, tym razem w kubku. Kupiliśmy sobie jednorazowe papierowe kubki, lepsze to niż nic. I idziemy. Przed nami Gostynińsko-Włocławski Park Krajobrazowy, w którym byliśmy już od strony Włocławka. I zresztą bardzo fajny szlak tam zrobiliśmy i zachęcamy, bo jest naprawdę bardzo ładnie.
Teraz zaczynamy część jeziorną, więc do Płocka będą towarzyszyć nam jeziora. No i właściwie cały czas las, więc od tego momentu do samego końca dzisiaj będziemy szli lasem. Jesteśmy nad jeziorem Sumino i może nie jest to takie typowe jezioro, jakby się mogło wydawać, z pomostem, z jakimś trawiastym brzegiem, ale są tu przepiękne mokradła, na których rosną już paprocie. Wygląda to super, szczególnie, że tak jak idziemy, jest turbo sucho. W Skrwie prawie, że nie było wody, <laughs> co spowodowało, że mieliśmy bardzo mało wody na noc. A tutaj naprawdę, naprawdę jest uroczo. Stary troszeczkę zmarkotniał, bo myślał, że posiedzi sobie na pomoście. Ale musimy znaleźć na odpoczynek trochę inne miejsce, bo tutaj jest po prostu mokro. Mija nam właśnie 20 kilometr. Jesteśmy w miejscowości Sędeń Duży. Pani użyczyła nam wody. Do przejścia mamy ostatnie 5 kilometrów, ale nie chcemy skończyć tak jak wczoraj z ostatnią butelką wody i brakiem wody na kawę.
A najlepsze jest to, że jest dopiero wpół do piątej i tak naprawdę dalej się ruszyć nie możemy niż te 5 km, bo zostanie nam Płock do przejścia, a wtedy będzie dużo dalej.
Więc dzisiaj, właściwie po wczorajszym dniu, kiedy ja naprawdę czuję to w stopach, to taki dzień troszeczkę luźniejszy, całkiem, całkiem w porządku. Generalnie minimum na tej wyprawie to jest 25 km na dzień. Dzisiaj zrobimy coś między 25 a 26, więc naprawdę bardzo poprawnie. Jutro Płock, stolica Bolesława Krzywoustego i 25 stopni i ma być burza, więc dzisiaj się nacieszymy całkiem fajną pogodą jeszcze.
Ale na szczęście mamy jeszcze jedno jezioro po drodze, także liczę na jakiś pomostek, na Pomoczenie nóg może? Zobaczymy. 23 km dzisiaj za nami. I mamy kolejną przerwę techniczną. Zresztą zostały nam całe 2 km do miejsca, gdzie już musimy rozbić namiot, żeby nie wchodzić w tereny zabudowane przed Płockiem. No ale zobaczcie, gdzie siedzimy.
Ostatecznie zrobiliśmy troszeczkę ponad 24 km. A śpimy w środku lasu. Może nie z widokiem, ale przynajmniej kondensacji nie będzie i namiot będzie rano suchy. I cały czas jest ciepło dzisiaj.
I nie ma komarów tylu co wczoraj. Wczoraj były obok podmokłe łąki. Dzień dobry. Drugi poranek w namiocie. Bajka normalnie. Delektuję się tą chwilą. Kawa. O, uzbroiliśmy się już w kubki na Orlenie. Kurczę. Noc świetna. Cisza, spokój w przeciwieństwie do wczoraj. Nic, absolutnie nic nie szczekało. Coś tu pobiegało po tym lesie sosnowo-buczynowym, ale generalny spokój. Trochę chłodniej z rana dzisiaj. Wczoraj, co prawda, staliśmy 2 godziny później niż dzisiaj, ale tak czy siak wczoraj było delikatnie cieplej.
Dzień dobry z trzeciego dnia na szlaku. Dzisiaj atakujemy stolicę.
A przynajmniej stolicę za czasów Bolesława Krzywoustego, nieformalną przed przeniesieniem się do Krakowa. Mamy 9 kilometrów do Płocka. Po drodze musimy zakupić pitną wodę, bo została nam resztka. A resztę zakupów pewnie zrobimy dopiero w Płocku. Dzisiaj szykuje nam się też obiad, ale musimy się sprężać, bo musimy to wszystko zrobić, zanim zacznie padać.
Także dzisiaj dzień rozpusty, ale też wymagający na szlaku, bo zamierzamy zrobić 30 albo 32 km.
Minimum.
Aktualny stan dystansu to 55 na 125,5. No i lecimy.
Zobaczcie, kogo spotkaliśmy przed Płockiem. To jest Artur. Artur idzie w drugą stronę, więc wymieniliśmy się doświadczeniami. Jak ci się szlak podoba?
Na razie bardzo fajny. Podobno później będzie gorzej, ale na razie jest świetny na dobre 4+.
My tak samo oceniamy tamtą stronę, <laughs> więc chyba się niewiele zmieni.
Artur dzisiaj będzie miał najlepszy kawałek tego szlaku przed sobą, także nic tylko czerpać.
A my idziemy przybić piątkę z Bolesławem Krzywoustym i też będziemy ruszać dalej.
Do zobaczenia na szlaku.
Powodzenia na szlaku.
Dobra. Cześć.
Już na moście mieliśmy połowę szlaku, ale tam było za głośno, żeby o tym mówić. Jesteśmy pod Zamkiem Książąt Mazowieckich, gdzie urodził się, żył i umarł Bolesław Krzywousty. I żegnamy się. To na tyle w tym odcinku. Widzimy się już niedługo w kolejnym. Trzymajcie się.
Także komentujcie, dajcie jakieś łapki w górę i widzimy się w kolejnym odcinku.